Jest za 10 druga w nocy. Albo rano. I zaraz budzimy szogunów małych i ruszamy.
Jak wygląda pierwszy dzień w Rzymie z dwojgiem dzieci? Pokażemy Wam trasy, które ogarniecie z wózkiem i maluchami. Wczesny lot, tak żeby dzieci przespały się trochę w samolocie. Z lotniska łapiemy transfer i od razu kierujemy się w stronę Janikulum. Tam czeka na Was widok na całe miasto i chwila oddechu przed dalszym spacerem. Widać wszystko, od kopuły Bazyliki Świętego Piotra przez Plac Wenecki i Forum Romanum. Całe historyczne centrum Rzymu macie jak na dłoni. Schodząc ze wzgórza na północ, warto coś przekąsić w jednej z knajpek nad Tybrem.
Ja.
<laughs> Trafiłem do nieba.
Potem Watykan, z dziećmi najlepiej od strony Placu Świętego Piotra. Ten szybki rekonesans pozwoli nam nie błądzić w poszukiwaniu wejścia do muzeów watykańskich kolejnego dnia. Z Watykanu spacerujemy pod platanami rosnącymi wzdłuż Tybru, docierając do Isola Tiberina, skąd przez most Garibaldiego wchodzimy do historycznego centrum Rzymu. Po spożyciu odpowiedniego paliwa jesteśmy gotowi, aby iść dalej. To dopiero połowa naszej trasy. Pełny plan znajdziecie w opisie rolki, a dalsze etapy pokażemy w kolejnych częściach.